Siemano, siemano. Tak jak zapowiadałem, zostały dodane promocje w sklepie premium. Tak zresztą jak co roku z okazji świąt. Gadzin ma dla nas prezenty, które możemy sami sobie kupić, ale zanim o promocjach, to na początek dodam, że powróciły skrzynki za silver w cenie 5000 za sztukę. Cena bardzo standardowa. Postaram się dla Was otworzyć może ze 100 skrzynek w okolicy świąt, no byście wy nie musieli zobaczyć, co <laughs> mi wypadnie, więc bądźcie na bieżąco. Możemy sobie podejrzeć, co w takich skrzynkach jest i jaką mamy szansę. Powinniście zauważyć, że na oddział eventowy macie zaledwie 1% szans, na pojazd macie 2, a na jakiś karabin 3. Możecie sobie podejrzeć przy każdej rzeczy, co w ramach nich możemy dostać. No nie bez powodu zaczynam od broni i od słowa jakieś, bo wchodząc w szczegóły, widząc, co to są za bronie, no jest ciężko. Jest ciężko. Połowa to pistolety lub skiny do młotka z większą szansą niż na takiego na przykład Stingera. Rozumiecie, macie 3% szans, że później wylosuje wam 1,23%, byście dostali tego Stingera. Ale powodzenia, bawcie się, przyjaciele. Jeśli dostaniecie pistolet i nie będzie on maszynowy, no to bez historii. Fajnie, że są szable, no i właściwie tyle. Większość osób i tak otwiera te skrzynki tylko dlatego, żeby dostać nowy skład. No ale by oczekiwać, że jakiś wypadnie, musicie ich otworzyć około 100. No co was kosztuje pół miliona silvera? No to sporo pieniędzy. Warto otwierać, jeśli macie sporo silvera i zakupiliście już sobie topowe EQ zrobione na 3. W innym wypadku oszczędzajcie. Ale wróćmy do tematu odcinka, czyli zniżek. Na początek zniżki 50% na konto premium. Jeśli kupujemy je na dłuższy okres. Przez grę to zniżki dla 3-miesięcznej i rocznej premki, a przez stronkę dla premki na pół roku. Naprawdę polecam zaopatrzyć się w konto premium, jeśli ekspicie, bo to znacznie przyspiesza progres, a cena jest naprawdę dobra. Ja pewnie wykupię sobie na rok, bo promocja na konto premium może nie pojawić się aż do przyszłorocznych świąt. Jeśli zdecydujecie się na zakupy, polecam również kupić sobie Battle Pass, jeśli możecie sobie na niego pozwolić, mimo że brak na niego aktualnie promocji. Ten karabin w aktualnym Battle Passie jest świetny, zrobiłem o nim materiał, warto sobie obejrzeć, jak mocna bestia to jest. Battle Pass kosztuje 900, ale jeżeli go zrobicie, zwróci wam 1000, więc możecie kupić sobie kolejny i tak w kółko. Jeśli gracie, zrobi się to samo, bardzo szybko, jednorazowa inwestycja, a omija was naprawdę wiele ciekawych karabinów, tych aktualnych i tych przyszłych, które będą w Battle Passach. Dalej zniżki 50% na unity premium. Tyczy się wszystkich składów premium poza, i to ważne, tymi, które zostały dodane w ostatnich dwóch update'ach, czyli tą wprowadzającą partyzantów oraz tą aktualną związaną z konfliktem w Birmie.
Przez grę możecie sobie o tutaj na dole sprawdzić. Część jest dostępna przez stronkę, część za walutę w grze. Jak widać tutaj na przykład mamy to MP40. Jego niestety nie da się kupić taniej, bo jest związany z oddziałem partyzantów, a szkoda, uwielbiam MP40 w Enlisted. Dodatkowo jest dostęp do kilku składów premium niedostępnych na co dzień, również ze zniżką. Jeśli ktoś nie wie, unity premium po prostu wbijają 100% więcej expa, przez co więcej zarabiają. Zwykle nie wyróżniają się osiągami, ale jeśli coś wam się podoba, to śmiało bawcie się, można coś pomyśleć. Zwróćcie uwagę, że same wbijają 100% więcej expa, ale grać możecie nimi tylko co trzeci resp, więc wypada to nieco gorzej. Nieoczywistym faworytem dla mnie, ciekawszym niż premium składy, są ekstra sloty. Mimo że promocja to tylko 30%, a bywało i 50%. No można poczekać na lepsze zniżki, jeśli chcecie, no ale ekstra sloty dają naprawdę wiele. Zauważyłem, że wiedza na ten temat jest mocno ograniczona. Wydaje mi się, że wynika to z fundamentalnego braku zrozumienia mechaniki gry. Ekstra sloty są czymś, na co powinniście zwrócić uwagę. Odsyłam do materiału, który o nich nagrałem, żeby się nie powtarzać. A teraz przejdźmy dalej. No po prostu ich cena to 343 golda za pierwszy wybranej nacji, później cena wzrasta. A szkoda, że to tylko 30%, a nie 50%, no ale po prostu twórcy dobrze wiedzą, jak ważne są one dla szczególnie tych bardziej doświadczonych graczy. Dalej mamy, i tu uwaga, itemy za złote karty ze zniżką za złoto 30%. Ale wróciły do nas wszystkie, włącznie z tymi, które powracają do nas z wiecznej otchłani zapomnienia. Zostały przywrócone w ramach świąt i faktu, że złote karty powoli przechodzą do historii naszej ulubionej gry i zostaną usunięte. Na początek może złoci żołnierze z poprzednich wydarzeń. Jeśli warto coś kupić, to nie sądzę, że akurat tutaj macie czego szukać. Lepiej kupić karabin, bo cena ta sama. Kupujecie ich, jeśli macie po prostu karty na złotych kamratów. W pierwszej kolejności inżynierów, bo zawsze staracie się ich mieć w składzie, a bonusik 20% fajnie mieć. No bonus ze złotych chłopców nie stakuje się, więc posiadanie jednego na skład w zupełności wystarczy, by mieć bonus. Relatywnie łatwo jest ich zdobyć, chociażby przy otwieraniu skrzynek, które aktualnie są dostępne w ramach Battle Passów albo losowych wydarzeń. No, generalnie nie ma z nimi problemu. Wróciły do nas również bronie z odległych przepustek. Max możecie kupić 4 sztuki. Jeśli macie karty, wtedy możecie po prostu je wydać na to, co uważacie za słuszne. Od razu powiem, że nie wiem, czy te karabiny wrócą do gry. Możliwe, że nie wszystkie, niektóre nigdy. Cena nawet po zniżce jest dosyć wysoka, bo kosztują 525. Jest tutaj jednak kilku faworytów, ale nie chcę wam wiele sugerować, bo wszystko zależy od tego, jaką nacją gracie, w końcu jaki tier ogrywacie. Niełatwo kupić coś tutaj totalnie śmieciowego. Może zrobię materiał o moich typach, zobaczymy.
Trochę liczę pewnie naiwnie, że dostaniemy jeszcze jakieś karty w wydarzeniu, może z okazji Nowego Roku lub zaraz po trwającym supply dropie, bo kończy się właśnie 24 grudnia. Jako prezent od twórców, bo usunięcie złotych kart jest wielkim wydarzeniem w Enlisted. Niektóre z tych karabinów naprawdę sieją grozę na polach bitwy i brak dostępu do nich może niszczyć balans w dłuższej perspektywie. Event świąteczny wygląda biednie, to może, choć to chyba świąteczne życzenie, a nie oczekiwanie. No i na koniec pojazdy, pojazdy, wiele skinów. No i z ciekawszych rzeczy Rosjanie mają wersję czołgu w ramach kart na pojazdy, której nie ma w grze. Jest to T-34 STZ. Nie mam go tutaj na liście, bo już go wykupiłem. Zwykle złote karty na pojazdy to tylko skiny, a w tym wypadku nie. A czy to T-34 jest dobre? Powiedziałbym kolekcjonerskie. Ja oczywiście kupiłem, choć nie sądzę, że będę go namiętnie ogrywał. Ci, którzy nie są zainteresowani kolekcjonerskimi czołgami, najlepiej niech kupią sobie coś ze skinem na top tierach, jeśli mają karty. No czołgi za złote karty są od razu ulepszone na 3 gwiazdki, więc zaoszczędzicie wiele silvera. Zasada podobna jak przy złotych żołnierzach. Jeśli macie na coś wydać pieniądze, to kupcie karabiny. Jeśli kupiliście już karabiny, to kupcie więcej karabinów. A jeśli kupiliście już wszystkie karabiny, to... I tutaj nie przygotowałem żadnej dobrej riposty. Wtedy wam po prostu zazdroszczę. No i nic, to już wszystko w tym materiale. Dzięki za obejrzenie. Jeśli będziecie otwierać te skrzynki za silver, to niech RNG będzie z wami. No i powodzenia. No i to wszystko. Mówił do was Wilk. Trzymajcie się i cześć. Wesołych świąt.